Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przemierzamy Opolszczyznę w poszukiwaniu pozostałości po naszych polskich faraonach, ale o tym w drugiej części odcinka.
A w międzyczasie postanowiliśmy odwiedzić miejscowość, w której nie było jeszcze żadne z nas, więc pomyśleliśmy, dlaczego nie teraz. Otóż jesteśmy w miejscowości, w której źródła pisane z 1252 roku, pierwsze źródła pisane, które wspominają o tej miejscowości, nazywają ją Kruzburg. A jeżeli nic wam to nie mówi, to może podpowiem wam jedna z tych miejscowości. Kruceburg, Kruciburg, Krucenburg, Krucemburg, Kruczburg, Krewczburg, Kruczeburg, Kruciborg, Kruczenburg, Kreutzbergam. Ale jeżeli nadal nic nie martwcie się, mi też nic nie mówiła. Otóż jesteśmy w Kluczborku. Także idziemy teraz sobie troszkę pochodzić, pokażemy wam jakieś widoczki, a zaraz Karolina opowie wam więcej o nazwie. Także zapraszamy na ten odcinek.
Nazwa pochodzi z języka niemieckiego, od słów krzyż oraz gród lub zamek, a jest związana z zakonem krzyżowców, którzy w 1253 roku otrzymali od księcia wrocławskiego Henryka III zgodę na lokację tego miasta.
Zwano ich również krzyżakami z czerwoną gwiazdą bądź krzyżowcami z czerwoną gwiazdą, a także szpitalnikami, a na temat ich pochodzenia można znaleźć kilka rozbieżnych informacji. Jedne źródła głoszą, że przybyli z Betlejem, inne z kolei podają, że zostali założeni przez papieża Anakleta.
Chyba najbardziej prawdopodobna historia powstania tego zakonu jest ta, którą znaleźliśmy na jego stronie internetowej, ponieważ, uwaga, istnieje do dnia dzisiejszego. Co prawda na początku lat 2000 liczył około 200 członków, no ale jednak. A powstał w latach 30. XIII wieku w czeskiej Pradze. Wywodzi się z laickiego bractwa przyszpitalnego, który pracował w szpitalu fundowanym przez czeską księżniczkę Agnieszkę, która została potem świętą Kościoła katolickiego. W 1250 roku owa Agnieszka zażyczyła sobie u papieża, by nadał jej jakiś symbol, który wyróżniałby ten zakon pośród innych zakonów. No i tak właśnie już 2 lata później nadany został im symbol sześcioramiennej czerwonej gwiazdy, która wyróżnia owy zakon do dnia dzisiejszego.
Najważniejszym punktem na rynku jest bez wątpienia ratusz, któremu towarzyszą dwie kamieniczki, pozostałości po 6 dwurzędowych barokowych domach kramarskich. Niestety większość z nich spłonęła w 1925 roku, ale tutaj z boku, zaraz Wam pokażemy, znajduje się płaskorzeźba, która prezentuje właśnie te kamienice, które nazywano 12 apostołami, które miały wtedy strzec tego miasta.
Przed Wami kościół Chrystusa Zbawiciela, gotycki budynek z XIV wieku. Jednak przez to, że był wielokrotnie niszczony, to jego obecny wygląd datuje się na około 1750 rok. Do kościoła przylega wieża widokowa, na którą bardzo chcieliśmy się dostać, no ale cóż, nie było nam dane. Jak zobaczycie, mieliśmy w tym odcinku wyjątkowego pecha i jeszcze nie raz całowaliśmy klamkę.
Wróćmy jeszcze na chwilę do ratusza, bo moim zdaniem jest związana z nim dość ciekawa sprawa. Otóż na szczycie jest taka złota kula, mam nadzieję, że ją widać. Pewnie nie, ale to pokażemy z troszkę innego ujęcia. Otóż okazuje się, że jest to tak zwana kapsuła czasu. Otóż podczas remontu i demontażu tej iglicy w 2012 roku otworzono tą kulę i znaleziono tubę, w której były dokumenty datowane na 1926 rok. Był tam wstęp od ówczesnego burmistrza oraz dokumenty przedstawiające historię tego miasta od połowy XVIII wieku. Burmistrz z 2012 roku również nie pozostał dłużny. Włożył tam swój tekst, swoje dokumenty opisujące aktualną sytuację, ilość mieszkańców Kluczborka, aktualną sytuację również Polski, kto jest prezydentem, premierem i tak dalej. Także ciekawe kto i kiedy to otworzy. Także mam nadzieję, że Was też to zaciekawiło tak samo jak i mnie. Ciekawe, czy da się tam wejść?
Pewnie nie.
Pewnie nie.
Ale sprawdzimy.
Niespodzianka. Pewnie kiedyś się dało, ale no cóż.
Pewnie jest. Tak. Bo to tak jak wszystko inne od maja do września.
Covidy podobno. Stali widzowie pewnie są przyczajeni, że jak jest nasz odcinek, to przynajmniej staram się, żeby było coś o zamkach. No i coś nam się udało znaleźć. A dokładniej to, co zostało z zamku kluczborskiego, ponieważ ta kamienna podstawa wieży ciśnień zbudowana w 1907 roku to jest najprawdopodobniej jedyne, co z nami zostało do dnia dzisiejszego w formie nienaruszonej. Jest jeszcze brama krakowska, ale została ona przebudowana, żeby puścić pod nią ruch samochodowy. Co ciekawe, Kluczbork był otoczony murami tylko z trzech stron. Po czwartej ze stron była tylko drewniana palisada i naturalne przeszkody, takie jak bagna i tak dalej. Były też dwie bramy, jedna wodziła na stronę polską, druga na stronę niemiecką. I chcielibyśmy Wam teraz co nieco więcej tutaj pokazać.
Ale chociaż wieża i sama brama prezentują się dość ciekawie, to są otoczone śmietnikami. Zresztą chyba tutaj widać, więc to nie wygląda zbyt fajnie, ale coś tam wam zrobimy, jakieś przebitki. Po drugiej stronie ulicy jest jeszcze druga część murów. Też ją będzie ciężko pokazać, bo trafiliśmy dość pechowo, bo jest w czasie remontu, więc są rusztowania i tak dalej. Coś tam może nam się uda. A w tej drugiej części i również nad całą ulicą, w bramie krakowskiej jest Muzeum imienia Jana Dzierżonia, podzielone na dwie części, regionalną i taką trochę mniej regionalną, w której znajdziecie Muzeum Pszczelarstwa. No, jak Was to interesuje, zapraszamy. Teraz idziemy poszukać jakichś fajnych ujęć, gdzie nie będzie za dużo śmietników. No więc także to tyle z naszej próby wejścia do środka. Całe muzeum zamknięte. Jeszcze ostatnie ujęcia na wieżę i bramę z drugiej strony. No i co? Zbieramy się dalej.
Kluczborska Wenecja. A po takim bruku stąpali mieszkańcy Kluczborka w XIX wieku.
I co, Karola? Może opowiesz wszystkim zainteresowanym, gdzie my się znaleźliśmy.
Oczywiście. <laughs> Jesteśmy w Parku Miejskim i zatrzymaliśmy się tutaj przy Glorietcie, czyli takim pawilonie z kolumnami. A jest to pomnik upamiętniający ofiary I wojny światowej Kluczborka właśnie.
No i co? Chyba zacny muralik.
Tak, znaleźliśmy go na jednym z osiedli. Był on stworzony na stolecie niepodległości Polski, a zrzutkę tutaj zrzucali się na niego sami mieszkańcy, więc to dzięki nim.
A wiemy, czy mieszkańcy osiedla, czy całego Kluczborka?
Nie wiemy. Zakładam, że całego Kluczborka, ale nie wiem. Pewności nie mamy.
A tutaj obok jest jeszcze drugi mural. Jak Was zainteresuje, jak będziecie, to jest na ulicy Osowskiego.
Osowskiego, tak.
Dokładnie. I tu jest jeszcze drugi mural zrobiony dla, bo tak, jest bardziej aktualny zdecydowanie, dla lekarzy.
Aktualny.
Także ja teraz znikam z kadru, bo po co ja? Teraz wam go pokażę. A jednak to nie tylko dla lekarzy. Nie wiem, czy to widzicie, na literkach jest napisane, komu mural jest zadedykowany. Jest nauczyciele, sprzedawcy, pracownicy socjalni, sąsiedzi, kapłani, rodzice, wolontariusze, medycy, policjanci, strażacy i kurierzy. Zanim opuścimy Kluczbork i udamy się do naszej docelowej destynacji, postanowiliśmy odwiedzić jeszcze jedno miejsce w tym mieście. Znajdujemy się nad zbiornikiem retencyjnym, co oczywiście widzicie za nami. Jest to dość nowy zbiornik, on ma niecałe 10 lat. W okresie letnim można tu oczywiście popływać czy wypożyczyć jakiś sprzęt. A my, korzystając z okazji, sobie tutaj usiedliśmy i przypomnieliśmy sobie o kilku rzeczach, których zapomnieliśmy powiedzieć w samym centrum miasta. Także kontynuujemy dalej.
Tak, myślę, że warto tutaj wspomnieć o kilku rzeczach. Przede wszystkim o tym, że Kluczbork był zawsze bardzo zróżnicowany. Wspólnie tutaj żyły osoby posługujące się zarówno językiem polskim, jak i językiem niemieckim. Mniej więcej 1/3 osób posługiwała się językiem niemieckim. Zróżnicowanie było też pod względem religijnym. Wspólnie tutaj mieszkali wyznawcy judaizmu, katolicyzmu.
Jak i ewangelicy. Co ciekawe, <laughs> Protestanci duchowni odprawiali mszę w dwóch językach. Dopiero w okresie międzywojennym po dojściu do władzy tego małego Austriaka z wąsem zostało zakazane wykonywanie mszy w języku polskim.
Tak, warto tutaj wspomnieć, że cały powiat kluczborski po 1921 roku należał do Niemiec i dopiero w 1945 roku, kiedy wkroczyły tutaj wojska radzieckie, dokładnie 18 marca 1945 roku został cały rejon włączony do Polski.
Chyba powiedzieliśmy wszystko, co chcieliśmy wam powiedzieć. Nie wiem, czy chcesz ocenić <laughs> cokolwiek w Kluczborku, bo ja powiem szczerze, to Kluczbork jest drugim miastem na mojej liście miast opolskich. Problem jest taki, że to jest drugie miasto, które odwiedziłem.
Tak, rynek jest taki malutki, ale całkiem, całkiem urokliwy, natomiast tak naprawdę gdzieś tam dwie uliczki dalej, no już tak jest nieciekawie. Gdzieś tam pojeździliśmy dookoła i wszystko wyglądało całkiem sympatycznie, także myślę, że taki wypad na jeden raz okej, ale chyba nie wrócimy.
Tak, polecam miasto, jak jesteście przejazdem, żeby spędzić kilka godzin, pochodzić sobie, pozwiedzać, ale tak, żeby jakoś na nie wiem, więcej dni, nie wiem, czy warto. Ale z drugiej strony my się bawimy <laughs> w YouTube'a, my bawimy się w podróżniku, jak można to nazwać. Nasza opinia kompletnie nic nie znaczy, także możecie mieć inną, wbijajcie tu, wyróbcie sobie własną opinię. No i dotarliśmy. Co prawda piramidy z drogi nie widać i trzeba zaparkować pod tym kościołem. Też fajny drewniany kościółek, może uda nam się wejść. Co nieco też o nim opowiedzieć. Piramidy jeszcze nie widzimy, ale idziemy i zaraz wam ją pokażemy. Kurczę, zimno się zrobiło. Dobra, idziemy pod piramidę. No i właśnie już jesteśmy. <laughs> Także zmienię, obrócę kamerkę i teraz patrzcie, prezentuje się naprawdę fajnie.
Tak więc mamy to. Udało nam się odnaleźć tą małą cząstkę Egiptu w małej miejscowości o nazwie Rożnów w województwie opolskim. Tak więc tak się prezentuje piramida rodzin von Eben i Moring. Wzorowana chyba na tej najbardziej znanej, czyli piramidzie Cheopsa w Gizie. Jest wysokości 8,5 metra, jak widzicie z ściętym czubem. To i naprawdę fajnie, że to oglądacie, ale to ona się prezentuje na tyle okazale, że naprawdę jak macie okazję, zachęcam Was, żebyście sami ją odwiedzili, bo naprawdę prezentuje się wspaniale.
Piramida powstała w 1780 roku, a jej projekt zlecono nie byle komu, bo Karlowi Gotthardowi Langhansowi, czyli twórcy Bramy Brandenburskiej. Czytałam też, że miał na swoim koncie kilka takich projektów, ale niewiele przetrwało do dnia dzisiejszego, więc fajnie, że mamy coś takiego w Polsce i możemy odwiedzić i zobaczyć ten grobowiec na własne oczy. Tak jak Adrian wspomniał, warto tutaj naprawdę przyjechać, bo ja oczywiście czytałam, że ma to prawie 9 metrów, ale jakby zrobiło to na mnie dużo większe wrażenie na żywo. Nagle wydaje mi się to naprawdę dosyć duże. <laughs> Także zachęcamy, my Wam pokażemy jeszcze kilka innych ujęć. Zrobiło się dosyć zimno i strasznie wietrznie, ale spróbujemy pokazać jak najwięcej, także zapraszamy do dalszej części.
Coś jeszcze opowiemy.
Rodzina von Eben miała nadzieję, że w takim grobowcu zazna spokoju. Niestety w 1945 roku, kiedy najechali na tę ziemię Sowieci, splądrowali wnętrze grobowca. Później niestety Polacy tutaj też nie oszczędzali tego miejsca. Odbywały się tutaj nieraz jakieś libacje alkoholowe, z tego co udało nam się gdzieś tam znaleźć i przeczytać. Poszukiwacze skarbów też tutaj zaglądali i plądrowali to miejsce. Ale w 2019 roku odbył się remont. No i jak widzicie, wygląda to naprawdę dzisiaj dużo, dużo lepiej i solidniej. Jest wejście, na którym jest kłódka, więc nie tak łatwo się dostać do środka. Więc mamy nadzieję, że teraz naprawdę pozostanie to już w stanie nienaruszonym i nikt tutaj nie będzie zakłócał spokoju zmarłych.
Rodzina von Ebenów była właścicielem tych ziem. Jej główny przedstawiciel August Freiherr von Eben, generał armii pruskiej, bardzo zafascynowany Egiptem, całą egiptologią, zażyczył sobie podobno właśnie taki grobowiec. Jest też druga wersja, dlatego powiedziałem podobno, ponieważ znaleźliśmy, że może jego syn Fryderyk, znając fascynację swojego ojca, postanowił zrobić mu taki prezent. W każdym razie ciała były składane między 1780 a 830 rokiem. Łącznie tych ciał było podobno 28, jednak tak jak Karolina mówiła, przez działania Armii Czerwonej i także Polaków, trumien jest aktualnie kilkanaście. Możemy je dojrzeć przez okno, spróbuję Wam coś pokazać jednocześnie, próbując, wiadomo, nie zaburzyć spokoju tego miejsca.
Co mnie zaciekawiło, to podobno sama forma tego budynku, tego grobowca miała zapewnić mumifikację ciałom tam pochowanym. Oczywiście to, że zbudowana została tam kilka metrów od kościoła, co pewnie widzieliście na ujęciach, miało zapewnić też spokój, wieczny odpoczynek tym duszom. To jest rodzina, która zbudowała sobie piramidę, więc chodziło też o podniesienie, pokazanie swojego bogactwa, podniesienie prestiżu tej rodziny. Okna piramidy nawiązywały do egipskiego boga nieba i opiekuna monarchii Horusa, a jego oczy miały symbolizować odrodzenie.
Prawe oko to słońce i symbolizowało przyszłość.
Lewe zaś miało symbolizować księżyc, czyli przeszłość. I to by było na tyle. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki, że byliście z nami na tej krótkiej wycieczce. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, to naprawdę dużo daje.
Zachęcamy Was tutaj do przyjazdu samodzielnie, bo naprawdę warto. A tymczasem z opolskiego Egiptu żegnają Was Tropiciele Przygód.
Lewe zaś miało symbolizować księżyc.
Dzisiaj przemierzamy Opolszczyznę w O Boże, to jest trudne słowo, w poszukiwaniu. To jeszcze raz.
I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki, żeby... <laughs> A nie umiem mówić, czekaj.
<laughs> Za zimno już.
Otóż jesteśmy w miejscowości, o której pierwsze źródła pisane z 1252 roku mówią jako o Kluczborku.
Kluczborku, no.
Kluczbork, tak.